Dzień.
Tami Real Madryt w białych strojach i Stade de Reims, drużyna francuska. Mecz bardzo zacięty, wygrany przez piłkarzy hiszpańskich cztery do trzech. Prezentujemy bramki zwycięzców. Pierwszą Di Stefano widzieliśmy. Za chwilę gol Riala. Hiszpanie, choć rozgrywali spotkanie w Paryżu, czuli się niemal jak w domu. Doping kibiców. To trzeci gol, który zaliczono Marquito, ale tak na dobrą sprawę była to bramka samobójcza. Wspaniała gra Riala i Di Stefano, ukoronowana bramką czwartą, decydującą o zwycięstwie drużyny Realu Madryt właśnie przez Riala. Puchar odbierał Miguel Munoz, oto właśnie on, który później był trenerem Realu, a następnie trenerem reprezentacji Hiszpanii. Drugiego niestety finału nie mamy, ale drugi to kolejny triumf Realu. Rok pięćdziesiąty ósmy, Bruksela i Real Madryt w białych, tradycyjnych strojach kontra drużynie Milanu. Tylko jedna bramka, którą prezentujemy, za to decydująca z dogrywki. Strzał Gento i zwycięstwo Realu trzy do dwóch. Real panował niepodzielnie na boiskach Europy. W kolejnym, w pięćdziesiątym dziewiątym roku, rywalem znów był Stade de Reims. W barwach Realu zagrał już Kopaczewski. Tego finału niestety nie mamy i Real wygrał pewnie dwa do zera. A to fenomenalna gra dwóch znakomitych piłkarzy, którzy występowali w drużynie Realu. W Glasgow na stadionie sto dwadzieścia siedem tysięcy widzów i siedem bramek Realu. W odpowiedzi tylko trzy drużyna Eintrachtu. Trzy gole Di Stefano, cztery Puszkarza. Wspaniały sukces, a pierwszą bramkę dla Eintrachtu zdobył Krer. Był to piąty sukces Realu. Zastanawiano się, czy ktoś może powstrzymać drużynę hiszpańską. No i stało się. W sześćdziesiątym pierwszym roku Real nie wystąpił w finale. Grała Benfica i to nie z kim innym jak z Barceloną, odwiecznym rywalem Realu. Pierwszą bramkę dla Benfiki na stadionie w Bernie zdobył Aquas. Kolejną Santana, a tę decydującą o sukcesie Coluna, kończącą trzybramkowy strzelecki festiwal. Jedynego gola dla Barcelony Kocisz, a przecież grali Czibor i Kubala i Suarez w barwach Barcelony. Ale Benfica pod wodzą Beli Guttmana miała zdecydowaną przewagę i pierwszy raz triumfowała w pojedynkach na Półwyspie Iberyjskim.
Obrońca trofeum w sześćdziesiątym drugim roku drużyna Benfiki spotkała się ze słynnym Realem. Cóż to był za mecz w tym sześćdziesiątym drugim roku na Stadionie Olimpijskim w Amsterdamie, wypełnionym po brzegi. Na początku Puszkarz, a później odrabianie strat, bo dwa razy celnie trafiał Puszkarz. Po dośrodkowaniu Eusebio gola zdobywa Aquas. Kapitalna gra Puszkarza, tej bramki nie będziemy widzieli, ale i znakomita Benfiki, szczególnie Eusebio. Coluna doprowadza do remisu trzy do trzech, a później karny. Czarna perła Mozambiku pierwszy raz na ustach wszystkich. cztery do trzech, a później rzutu wolnego na pięć trzy. Benfica triumfuje. Eusebio znoszony jest przez partnerów z boiska. To był największy triumf, bo przecież Benfica potykała się z pięciokrotnym zdobywcą Pucharu Klubowych Mistrzów Europy, Realem Madryt. Trzeci raz z rzędu Benfica zagrała na słynnym Wembley. Broniła trofeum, a rywalem była drużyna A C Milan. Rozpoczął Eusebio zgodnie z oczekiwaniami, ale tej bramki niestety nie mamy. Za to w odpowiedzi fenomenalna, fantastyczna gra Altafiniego. Dwie jego bramki, które zdecydowały o sukcesie drużyny z Mediolanu. sześćdziesiąty trzeci rok, stadion Wembley w Londynie. W zespole Milanu obok Altafiniego wystąpili Riviera, Trapattoni, obecny trener Juventusu, który wczoraj przecież świętował swój sukces z zespołem, a także Cesare Maldini, ojciec Paolo Maldiniego, uwielbianego przez nastolatki nie tylko we Włoszech. To on odbierał Puchar Klubowych Mistrzów Europy, kiedy to pierwszy raz właśnie w tych rozgrywkach triumfowali włoscy piłkarze. Oto Cesare Maldini. Rozpoczyna się seria triumfów drużyn włoskich. Wiedeń, sześćdziesiąty czwarty rok. Inter Mediolan, Real Madryt. Puszkarz, Gento, Di Stefano, Helenio Herrera i słynne Catenaccio. Inter w swoich pasiastych czarno-niebieskich koszulkach i znakomita gra Mazzoli. Dwa jego gole, jeden Milaniego i wygrana drużyny Interu ze słynnym Realem dwa trzy do jednego. Gracze Realu strzelili tylko jedną bramkę.
siedemdziesiąt jeden tysięcy oklaskiwało triumf drużyny Interu, a Helenio Herrera, wielki mag, miał swój piękny dzień. Pikki na rękach kolegów z najcenniejszym klubowym trofeum. Rok sześćdziesiąty piąty. Inter, który bronił trofeum, wystąpił na swoim stadionie, na San Siro, przed własną publicznością, osiemdziesiąt pięć tysięcy widzów. A rywalem kto? Któż może być jak nie Benfica? Jeden, jedyny strzał Jaira i wygrana skromna, bo skromna Interu jeden do zera, ale za to obrona wywalczonego przed rokiem pucharu. W Benfice grał Eusebio, ale bramki nie zdobył. Benfica trzeci raz była w finale. Lata biegną, rok sześćdziesiąty szósty, Bruksela. Ponownie Real Madryt, tym razem walczy z Partizanem. Pierwszego gola zdobywa Wasowicz dla drużyny Partizanu, a później Amancio i Serena. dwa do jednego, pewna wygrana, a ten szósty triumf Realu, ostatni jak do tej pory, jest dziełem piłkarzy, których trenerem jest Munoz. Ten, który, jak pamiętamy, odbierał pierwszy puchar klubowych mistrzów Europy w Paryżu. Rok sześćdziesiąty siódmy. Mecz finałowy rozgrywany był w Lizbonie. Celtic, pasiaste koszulki, biało-zielone, rywalem Inter, który był przecież już finalistą i dwukrotnym triumfatorem. Trzeci raz Inter w finale. Rozpoczął świetnie Mazzola. Helenio Herrera miał powody do zadowolenia, ale nie na długo. Gemmell, to właśnie widzieliśmy, jeden do jednego, a później Chalmer i dwa do jednego. Sukces Celticu, pierwszy w Pucharze Klubowych Mistrzów Europy. Tylko czterdzieści pięć tysięcy widzów, ale stadion wtedy więcej nie mógł pomieścić. Włoskie Catenaccio nie obroniło się jednak. Celtic wygrał dwa do jednego. W kolejnym roku finał na Wembley. To było uwieńczenie marzeń po tragedii, kiedy to zginął prawie cały zespół Manchesteru United w katastrofie lotniczej. Matt Busby i Bobby Charlton zrealizowali to, o czym marzyli. Pierwszy gol Charltona, rywalem słynna Benfica. A później, choć gracze Benfiki odpowiedzieli w dogrywce, bezsporny triumf Anglików. Best i dwa do jednego. Następnie Kit na trzy do jednego.
A zakończył ten, który rozpoczął. Bobby Charlton. cztery do jednego sukces Manchesteru United. Po wielu latach spełniły się marzenia. Po pamiętnej tragedii łzy radości Bobby Charltona i legendy trenerskiej Matsa Busby'ego. Czternastą edycję Pucharu Klubowych Mistrzów Europy wyznaczono w Madrycie na stadionie Santiago Bernabeu. Milan kontra Ajax. Rinus Michels z Cruyffem musieli uznać wyższość Włochów. Fenomenalne spotkanie Pratiego. To on jest autorem trzech bramek. Wszystkie zobaczymy. W drużynie Ajaxu zagrał Wasowicz, który zdobył jedną jedyną bramkę. Przeszedł z Partizanu z tego finału, który prezentowaliśmy. Trenerem Milanu był Nello Rocca. To był trzeci udział Milanu w finale Pucharu Klubowych Mistrzów Europy i drugi triumf piłkarzy włoskich. Sormani na trzy do jednego, a później Prati. Rok siedemdziesiąty. Milan miał wystąpić przed własną publicznością, ale nie doszedł do finału. W finale spotkali się Feyenoord, koszulki biało-czerwone i pasiaste koszulki zespołu Celticu, który już raz triumfował w Pucharze Klubowych Mistrzów Europy. Rozpoczął Gemmell i wszystko było pomyślnie, bo wydawało się, że Szkoci sięgną po puchar. Ale później Izrael, właśnie widzimy, na jeden do jednego i dogrywka. Długie, ciągnące się minuty. Rezultat nieulegający zmianie. Wreszcie w sto siedemnastej Kindvall na dwa do jednego. Feyenoord rozpoczyna sukcesy drużyn holenderskich w Pucharze Klubowych Mistrzów Europy. Sukcesy, bo w siedemdziesiątym pierwszym roku, co nie udało się Ajaxowi przed dwoma laty, spełniło się na stadionie Wembley. Pierwszy raz był mecz pokazywany przez kolorową telewizję. Rywalem Panathinaikos. Van Dijk i Arie Haan, pewna wygrana dwa do zera.
Rinus Michels triumfował. Pierwszy finał, w którym sędziowie mogli pokazać żółte kartki, ale nie musieli. Cruyff, Neeskens, Suurbier, Miren, Kaiser, Blankenburg i Hahn. To ci najsłynniejsi, którzy jeszcze sprawiali satysfakcję swoim rodakom, choćby w roku następnym, czyli w siedemdziesiątym drugim. Ale na razie popatrzmy na ten pierwszy historyczny sukces Ajaxu. Spotkanie w siedemdziesiątym drugim roku było rozgrywane niemal w domu, w Rotterdamie, a gwiazdą był właśnie boski Johan. Johan Cruyff strzelił dwie bramki decydujące o tym, że Ajax rozgromił słynny włoski Inter. Boski Johan. Ajax triumfował, mając zdecydowaną przewagę, a przede wszystkim taką indywidualność, jaką wtedy był Johan Cruyff. W następnym roku niestety nie mamy tego finału w naszych archiwach. Ajax pokonał Juventus jeden do zera i był to trzeci z rzędu sukces drużyny holenderskiej. A później rok siedemdziesiąty czwarty w Brukseli Bayern Monachium spotkał się z Atletico Madryt. W pierwszym meczu było jeden jeden po dogrywce. Wtedy obowiązywał regulamin, że nie było rzutów karnych. Na drugie spotkanie przyszło mniej ludzi, ale mieli czego żałować. Hennes i Miller podzielili się łupem bramkowym. Każdy strzelił po dwie. Wraz z Beckenbauerem, Schwarzenbeckiem i Breitnerem Bayern Monachium rozpoczął swoją cudowną drogę sukcesów. Trenerem był wtedy Udo Lattek. W roku siedemdziesiątym piątym na Parc des Princes rywalem Bayernu był Leeds. I nie było tutaj wątpliwości. Roth i Gerd Miller byli strzelcami bramek, natomiast Hennes, Schwarzenbeck i Kapellmann pod wodzą trenera Kramera uzupełniali ten znakomity klubowy team. Hunter, Midgley, Alan Clark byli chwilami bezradni. Bayern Monachium po raz drugi triumfował w Pucharze Klubowych Mistrzów Europy. Po supremacji Ajaxu trzy razy z rzędu Bayern sięga po najcenniejsze klubowe trofeum. Rok siedemdziesiąty szósty, dwudziesta pierwsza edycja, Glasgow, pełny stadion, po raz trzeci klub francuski w finale.
Karl-Heinz Rummenigge dołączył do słynnych piłkarzy Bayernu Monachium. Grał Miller, trenerem w dalszym ciągu był Kramer, a jedyną bramkę strzelił w pięćdziesiątej siódmej minucie ten sam piłkarz, co przed rokiem, Roth. Trzeci raz z rzędu Bayern Monachium sięga po Puchar Klubowych Mistrzów Europy. Tymczasem Udo Lattek, który triumfował z drużyną Bayernu Monachium w roku siedemdziesiątym czwartym, jest trenerem Borussii Mönchengladbach. Trenerem, który wraz ze Stielike i Alanem Simonsenem wprowadza zespół do finału Pucharu Klubowych Mistrzów Europy. dwudziesta druga edycja, Stadion Olimpijski w Rzymie, rok siedemdziesiąty siódmy, rywalem słynny Liverpool. Rozpoczynają w kapitalnym stylu Anglicy. McDermott i jeden do zera. Ale niemieccy piłkarze słynący z gry do końca, z konsekwencji, z wielkiej ambicji walczyli zawzięcie. Mieli w swoich szeregach Duńczyka Alana Simonsena, malutkiego, ale za to o wielkich umiejętnościach i wielkim sercu do gry. To właśnie on zdobył jedyną bramkę dla zespołu Udo Latka Borussii Mönchengladbach w tym pamiętnym finale na Stadionie Olimpijskim w Rzymie. Właśnie z tej akcji. Jest tam między obrońcami. Teraz właśnie do niego jest zagrana piłka. Proszę zwrócić uwagę, ostry kąt, ale cudowne techniczne uderzenie. Stielike, Hoeneß i spółka niestety musieli uznać wyższość drużyny Liverpoolu. Chłopcy Boba Paisleya zagrali kapitalne spotkanie. Smith na dwa do jednego i z karnego. Phil Neal dopełnił czary goryczy, pogrążył rywali. Dermot, Kevin Keegan, Smith, Neal, no i wspomniany trener Bob Paisley i pierwszy triumf Liverpoolu w siedemdziesiątym siódmym roku. Po supremacji niemieckiej, wcześniej holenderskiej, a jeszcze wcześniej hiszpańskiej i portugalskiej z drobnymi przerywnikami rozpoczyna się teraz seria sukcesów drużyn angielskich.
Faulowany był Kevin Keegan. A tak strzelał Phil Neal. Czy można sobie wymarzyć lepsze miejsce do rozgrywania finałowego spotkania niż przed własną publicznością na stadionie Wembley? Liverpool, który bronił trofeum wywalczonego właśnie na Stadionie Olimpijskim w Rzymie w roku siedemdziesiątym siódmym, w siedemdziesiątym ósmym roku w dwudziestej trzeciej edycji Pucharu Klubowych Mistrzów Europy zagrał oczywiście w finale. Nie miał sobie równych w drodze do tego finałowego spotkania. Rywalem w roku siedemdziesiątym ósmym był znany nam zespół F C Brugge. Kenny Dalglish w sześćdziesiątej czwartej minucie zdobył tę jedną, jedyną bramkę na wagę sukcesu i zwycięstwa. dziewięćdziesiąt dwa tysiące widzów szalało ze szczęścia. Podobnie jak i trener drużyny Liverpoolu Bob Paisley. Graeme Souness, McDermott, bramce Clemence, no i oczywiście Kenny Dalglish. To był wielki Liverpool. Wydawało się, że nie znajdą sobie równych przez najbliższe lata, a tymczasem w pierwszej rundzie przegrali z Nottingham Forest. Nottingham bronił więc honoru Anglii w finale Pucharu właśnie na Stadionie Olimpijskim, gdzie dwudziestego szóstego będzie finał pomiędzy A C Milanem i Olympique Marsylia. Nottingham Forest i pierwszy raz Szwedzi, Malmö. Trevor Francis jeden do zera. Skromnie, bo skromnie, ale pewnie. Z Pe- Peterem Shiltonem, Woodcockiem, pod wodzą Clougha, menadżera, który nie tak dawno po degradacji z Premier League pożegnał się z Nottingham Forest. Przypominamy ich pierwszy historyczny sukces. Kontynuowali pasmo sukcesów klubowych drużyn angielskich. Pozazdrościli Liverpoolowi. Pod wodzą tego samego trenera awansowali do finału dwudziestej piątej edycji. Na stadionie Santiago Bernabeu w Madrycie rywalem był Hamburger Sportverein z Kaltzem, Magatem, a także z Keeganem, który wgrał w barwach drużyny z Hamburga. Nottingham miał jednak indywidualność. Robertson w dziewiętnastej minucie jedna jedyna bramka. Podobnie jak Trevor Francis przed rokiem. Tak teraz Robertson. jeden do zera. Sukces Nottinghamu. Drugi z rzędu. Brian Clough miał z czego się cieszyć.
Ale Bob Paisley marzył o tym, żeby jego chłopcy zagrali kolejny trzeci raz w finale. I zagrali. Liverpool. Parc des Princes, Paryż, osiemdziesiąty pierwszy rok, rywalem słynny Real Madryt. Siódmy występ Realu w finale. Ale występ, mimo że z Santillaną, Camacho, Juanito, bez historii. Wujadin Bożkow nie mógł się cieszyć. Cieszył się Bob Paisley po strzale Alena Kennedy'ego na jeden do zera. Sukcesy drużyn, sukcesów drużyn angielskich ciąg dalszy w roku osiemdziesiątym drugim, kiedy to Aston Villa wygrywa z Bayernem jeden do zera. W osiemdziesiątym trzecim roku triumf H S V, przegrany Juventus, w którym grał już Zbigniew Boniek. Mówię o tych dwóch finałach, bo ich nie zaprezentujemy. To już rok osiemdziesiąty czwarty, dwudziesta dziewiąta edycja, ponownie Liverpool, a rywalem Roma. Roma czuła się jak u siebie w domu. Czy można się dziwić, grała na swoim stadionie. Neil zdobywa pierwszą bramkę dla drużyny angielskiej. Liverpool prowadził wtedy trener Feigl. Roma, zagrzewana skutecznym dopingiem swoich kibiców, atakowała. Radość była wielka, kiedy Pruzzo zdołał wyrównać. Dogrywka nie przyniosła rozstrzygnięcia. W myśl stosowanego już regulaminu nastąpiła seria rzutów karnych. Nie kto inny jak Grobbelaar, którego poznajemy. Pajac w bramce, te słynne jego ruchy, które miały zdekoncentrować strzelającego. A strzelał nie kto inny jak słynny Graziani. Tylko poprzeczka. Gdy Graziani trafił w poprzeczkę, Liverpool prowadził trzy do dwóch. W bramce Grobbelaara zastąpił Tancredi, a do rzutu karnego sposobił się Kennedy. Liverpool po raz czwarty sięgnął po Puchar Klubowych Mistrzów Europy.
A finał włosko-angielski powtórzył się za rok. osiemdziesiąty piąty rok, Bruksela, stadion Heysel. Stadion, który okryty jest tragedią. W osiemdziesiątym piątym roku przed meczem zginęło ponad trzydzieści osób. Później grano, ale ten mecz, mimo że z udziałem Polaka, który był faulowany, a jak dopatrzył się Sejna, sędzia szwajcarski Dajna na polu karnym, mimo że faul był przed, Platini zamienił na bramkę. Radość Bońka, Platiniego, Rossiego i partnerów była nie taka, jakiej mogliby się spodziewać. Smutek po śmierci angielskich i włoskich kibiców. Heysel okryte hańbą. Boniek był pierwszym Polakiem, który mógł wziąć w swoje ręce najcenniejszy z klubowych pucharów. W Sewilli w osiemdziesiątym szóstym roku Steaua grała z Barceloną. Barcelona więc, można powiedzieć, grała u siebie w domu. zero zero przez sto dwadzieścia minut, a później Duckadam, rumuński bramkarz w roli głównej. Obronił strzał Alessanco, Padreza, Richie Alonso i Marcosa. Duckadam otrzymał po tym meczu Mercedesa, ale nie chciał go oddać synowi Ceaușescu, który był szefem klubu Steauy. Securitate zrobiła więc mu wielką krzywdę. Połamano mu palce. Potem na łamach rumuńskiej prasy pisano, że ma raka. Duckadam, który przeżywał wielkie dni, później przeżywał osobistą tragedię. Rok osiemdziesiąty siódmy, trzydziesta druga edycja, Porto kontra Bayern Monachium. Kolejny Polak, który zagrał w finale. Ale Józef Młynarczyk nie miał zbyt wielu okazji do interwencji. Jego partnerzy z boiska, Madjer i Juary, który wszedł po przerwie, strzelali znakomicie. dwa do jednego, choć rozpoczęli piłkarze z Niemiec. Higl zdobył pierwszą bramkę. Trenerem drużyny był ponownie Udo Lattek. Grali Matthäus, Brehme, Michael Rummenigge, ale Porto z Józefem Młynarczykiem miało swój wielki dzień wespół z trenerem Arturem Jorge'em. To już bliższe nam czas.
P S V Eindhoven kontra Benfica. Najpierw triumf, ale na ten triumf trzeba było ciężko zapracować. Ronald Koeman po bezbramkowej pierwszej, drugiej połowie i dogrywce strzela karnego, jest cztery cztery, a potem Jansen i jest pięć pięć. Wreszcie do piłki podchodzi gracz drużyny Benfiki, Veloso. Nie trafia, to wiemy z historii. Veloso po tym spotkaniu powiedział, że będzie dotąd grał, aż Benfica zdobędzie puchar. No i gra. Na razie mu się nie udaje, choć ma już trzydzieści pięć lat, sięgnąć z zespołem po ten upragniony klubowy puchar. Van Breukelen z partnerami cieszył się i to bardzo. Futbolem dwudziestego pierwszego wieku nazwano mecz, w którym Milan rozgromił Steauę cztery do zera. Dwie bramki Van Bastena, dwie Gullita, trzeci z rzędu triumf Milanu i fenomenalna gra tej drużyny. Prezydentem klubu był już Silvio Berlusconi. Rok osiemdziesiąty dziewiąty i trzydziesta czwarta edycja tego pucharu. A później zespół Milanu pokonuje Benfikę po jednej, ale za to skutecznej akcji i słabym meczu strzale Rijkaarda. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku spotkanie rozgrywane jest na stadionie w Bari. Crvena Zvezda Belgrad gra z Olympique Marseille. Papin nie wykorzystywał wielu dogodnych sytuacji. Crvena Zvezda miała gwiazdy pierwszej wielkości, między innymi Darko Panczewa, który tym strzałem z rzutu karnego zapewnił wygraną drużyny Crvenej Zvezdy Belgrad. Olympique ma szansę na puchar, bowiem zagra przecież w finale dwudziestego szóstego na Stadionie Olimpijskim z Milanem. A to piorunujący strzał nikogo innego jak Ronalda Koemana, zapewniający drużynie Barcelony ten najbardziej upragniony z wszystkich klubowych pucharów. A jak będzie dwudziestego szóstego, przekonamy się w bezpośredniej transmisji. Czy Włosi